Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej,
świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję
świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję
służyć wiernie narodowi,
służyć wiernie narodowi,
chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny,
chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny,
strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli,
strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli,
nawet z narażeniem życia.
nawet z narażeniem życia.
Wykonując powierzone mi zadania, ślubuję
Wykonując powierzone mi zadania, ślubuję
pilnie przestrzegać prawa,
pilnie przestrzegać prawa,
dochować wierności konstytucyjnym organom Rzeczypospolitej Polskiej,
dochować wierności konstytucyjnym organom Rzeczypospolitej Polskiej,
przestrzegać dyscypliny służbowej
przestrzegać dyscypliny służbowej
oraz wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
oraz wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Ślubuję strzec tajemnic związanych ze służbą,
Ślubuję strzec tajemnic związanych ze służbą,
honoru, godności i dobrego imienia służby
honoru, godności i dobrego imienia służby
oraz przestrzegać zasad etyki zawodowej.
oraz przestrzegać zasad etyki zawodowej.
Po ślubowaniu.